Tamada. Inamoto świetnie na lewą stronę do Alexa. Alex mija Robinho. Alex Tamada, szansa dla Japonii, gol! I gol! Japonia prowadzi 1-0. Tamada! Nowy napastnik wprowadzony na to spotkanie. Daje prowadzenie drużynie japońskiej w 34. minucie gry. Kapitalne podanie Junichi Inamoto. Brazylijczyków, brazylijskich kibiców. Ronaldinho. Cicinho, szansa Ronaldo, gol! Ronaldo! 1-1. Brazylia w doliczonym czasie gry pierwszej połowy odpowiada golem, a jego strzelcem ten wyśmiewany ostatnio Ronaldo. 13. bramka w Mistrzostwach Świata. Just Fontaine już dogoniony. Może troszeczkę za mocne było to podanie, a teraz Juninho z dystansu, gol! Gol! Piłka przelatuje między rękami Kawaguchiego. Brazylia prowadzi 2-1 w 53. minucie gry. No i to jest właśnie Juninho Pernambucano, to jest ten jego strzał z dystansu. Ronaldinho świetnie mija Nakatę, doskonale zagrywa piłkę prostopadłą do Gilberto. Gilberto w polu karnym, gol! Gol! 3-1! Gilberto, pierwsza bramka w Mistrzostwach Świata tego piłkarza, pierwsza w ogóle bramka dla reprezentacji Brazylii. Ronaldo, Juan, Ronaldo, gol! Ronaldo! 4-1! 14. bramka w historii Mistrzostw Świata. Tak oto przechodzi się do historii. Piękna akcja z Juanem, środkowym obrońcą.